Dzień dobry, witam serdecznie w Szumileśnej Szklarni. Dzisiaj kilka słów na temat rozsad warzyw, bo trochę pytacie, co tam będzie uprawiane, z czego robię te rozsady. Pomijam już to, że rośnie tu cebula, dymka posadzona jest, że jest czosnek ozimy już dawno rośnie, że tam jest rzodkiewka wysiana, czy gdzie indziej jeszcze pietruszka, marchewka i tak dalej. To już te siewy pomijam, tylko skupiam się na rozsadach, żeby nie przedłużać. Moi drodzy, trzy rodzaje pora. Trochę mi tutaj niektóre kiepsko pokiełkowały, bo to już starsze nasiona są. Jest to por Golem, por Winner, to ten najgorzej mi pokiełkował, i por Tango. Golem to jest taki wczesny, bardzo długi por, on tam ma nawet i ponad pięćdziesiąt centymetrów, najdłuższy miałem siedemdziesiąt aż. Takie wczesne pory. To, to tutaj z brzegu od nas, no najbliżej, już jest do przycięcia. I, i ten Winner i Tango to bardziej takie jesienne, takie na zbiór na, na zimę do przechowania, czy nawet mogą zimować, powiedzmy ten, ten tango chyba zwłaszcza może, może zimować. Do tego tango jest tyle, ile mi tam potrzeba, więcej nie potrzebuję, Winnera trochę mało, ale te nasiona jakoś tak kiełkowały kiepsko. Golema jest bardzo dużo, ale jak widzicie, zaczyna się pokładać. Ja nie będę tego pikował, zostały te pory tutaj wysiane i są tylko po prostu przycinane, czyli jak mi się pokłada coś takiego, to ja sobie to tu utnę i on się wyprostuje i będzie coraz grubszy, coraz taki bardziej, jak ja to mówię, krępy. Obok selery, to jest akurat zapasowa taka rozsada, seler, talar i denar. Nie mam etykiet od, od nich, bo już wyrzuciłem, ale w zeszłym roku miałem uprawiane. Jeszcze są malutkie, ale już są popikowane do większych doniczek, bo były w takich malusich. Będą sobie tutaj ładnie rosły. To jest taka zapasowa rozsada. Tutaj mam całą paletkę sałaty Królowa Lata. Wszystko tutaj rośnie bardzo, bardzo jeszcze małe takie, ponieważ ja wcale się nie spieszyłem, chociaż mogłem właśnie, nie wiem czemu tak późno w sumie ruszyłem ze wszystkim, ale po prostu jeszcze bywają bardzo zimne noce, a to przebywa w noc tutaj, w szklarni, gdzie jest na przykład dzisiaj rano było minus dwa, a w szklarni były plus trzy stopnie, ale to też jest nisko, niska temperatura, prawda, więc ten wzrost jest, jest trochę zahamowany. Do domu idą tylko selery, papryka i pomidory, a reszta jest tutaj cały czas, także dlatego one tak po przepikowaniu jeszcze długo, długo mają zahamowany wzrost. Cała paletka królowej lata, cała paletka takiej sałaty salad bowl, to tak wygląda, królowa lata, coś w tym stylu. Słuchajcie, to nie jest tak, że ja Jakoś wam bardzo polecam te, po prostu pokazuję, bo takie mam to etykietki, to przy okazji pokażę, ale to nie to, że one są jakieś wspaniałe, najcudowniejsze, tak? Zresztą widać objawy zimna tutaj, o, po, po tych liściach tutaj. Tu mamy królową kolejną, ale majowych. Też cała paletka sałaty. Tutaj mamy mm, rukolę siewną i roszponkę. Tu mamy pięć takich lichych sadzoneczek tego szpinaku zimowego, olbrzym zimowy. Co prawda jego się latem właściwie wysiewa, a na wiosnę zbiera kolejnego roku. No ale miałem te nasiona, leżą, leżą, mówię dobra, zobaczymy, co z tego będzie. Najgorzej chyba wyszła mi tutaj kapusta, właściwie nie wyszła, bo coś ją tu zaatakowało, coś jej jest źle, coś ją tu w ogóle obgryza, coś zasusza. I, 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 i ta kapusta ditmarska, taka wczesna, jeszcze raz ją wysiałem. W ogóle mam dużo jeszcze takich malusich paletek na parapecie. Wysiałem tam i bazylię, i właśnie te kapusty, i jakieś tam jeszcze rukole, no wszystko jakby po raz drugi też na, na kolejny jakby zbiór lub na, jeśli się nie uda, tak? No jak widać tutaj to tylko kilka mam sadzone, które siewek, które, które jakoś tam wyglądają, ale też nie najlepiej. Tu mamy kalarepkę Gabi, tu mamy kolejne, kolejną sałatę, sałata Lollo Rossa chyba, Rossa czy Rossa, już sam, sam nie wiem jak to się pisze. Ona tutaj wygląda, jakby miała właśnie za zimno, no bo ma trochę, ale ona ma też taki kolor, nie? Więc już powoli go nabiera. Tu mam szpinak nowozelandzki, czasami gdzieś, widzicie, brakuje, to nie, nie, do, nie dosieję. Jak nie, jak nie mam co, tak po dwie sztuki, czasem jest puste, no nieważne zresztą. Tu mamy znowu e, selera, e, prawdopodobnie znowu dwie odmiany, tutaj miałem zaznaczone gdzieś w zeszycie. W każdym razie to już jest ta taka normalna mm, rozsada. Nie jest tu nigdzie po, poodchwaszczane, popielone, więc nie dziwcie się, że taki gąszcz, bo zaraz to będę robił. Po prostu chciałem, żeby trochę podrosły te chwasty, żeby można, można było je zebrać, a nie takie malusie. No i w paletkach też jeszcze tego nigdy nie robiłem. Czasami pytacie, jak ta ziemia taka z domieszkami własnego kompostu, czy, czy jakieś właśnie no, nie, nie kupna, tak? Tutaj jest większość kupnych, bo robiłem to na potrzeby widzów taką mieszankę, ale dodałem tutaj do tego troszeczkę chyba podłoża popieczarkowego, tam przekompostowanego, już też zleżałego u mnie. Niewielki dodatek, no i tam się po prostu powysiewały różne rzeczy.
Jeszcze tego nie odchwaszczałem, tej rozsady, no to tak to, takie, takie coś potrafi wyrosnąć, tak? Od czasu do czasu po prostu tak powiedzmy, że raz w tygodniu warto przejść i po, powyciągać to, ale to nie ma dużo roboty, ja jeszcze tego nie robiłem w tym roku w ogóle. I no to tam jest takie trochę, no nic wielkiego się nie dzieje, żeby się tym jakoś bardzo przejmować. Moi drodzy, tutaj pomidory w dwójce tutaj, w tej paletce dwa i jeden mam taką normalną jakby rozsadę, no do, do tych pomidorów, które chcę. Też mi tutaj dwa, jeden mi padł, ale podgryziony chyba przez ziemiorki, drugi mi coś tutaj choruje, ale generalnie były popikowane mniej więcej tydzień temu, troszkę ponad już teraz. I, i po prostu będą jeszcze przesadzane do większych doniczek, ale na razie oszczędzam miejsce, bo będą później w tamtych. Ale tamte są bardzo duże, tak? I po prostu zajmują mi dużo miejsca. Tam tylko dwadzieścia cztery sztuki się mieszczą, a tutaj aż pięćdziesiąt cztery, więc ile czasu mogę, to oszczędzam to miejsce, bo tak jak mówię, na noc je zanoszę do domu, no i to jest problem zmieścić tyle takich dużych skrzynek, tak? Ja sobie później je finalnie tam wsadzę, ale może już będzie te, te, te sadzoneczki wsadzę sobie tam. Ale y, mam nadzieję, że już będzie na tyle ciepło, że będę trzymał je w szklarni w nocy, a w dzień będę wystawiał w ogóle na zewnątrz. Tu mam jeszcze jedną paletkę z pomidorami, ta, ta jedenastka, to są takie totalnie zapasowe już, ale jak widać, że tutaj mi gdzieś o właśnie padła, to czasami te zapasy się przydają. Mam tego za dużo, ale to może zaraz powiem o tym. Tutaj w trójeczce mam normalną rozsadę papryki, taką jaką chciałem, chociaż o jednej zapomniałem i mam ją gdzieś indziej tutaj, chyba w tej dziewiątce czy w dziesiątce. Ale tutaj to już są też takie ponadprogramowe papryki, bo tego wszystkiego będzie dla mnie za dużo. Ja mam tylko jedną tę szklarnię i, i będzie za dużo. Tu mamy jeszcze jedną sałatę, taką sahim, ona też taka ciemna jest. I oberżynę czy bakłażan. Jedno sobie podpisałem oberżyna, bo nie ma nazwy, a drugą podpisałem bakłażan Black Beauty. No i tak jak mówię, mam jeszcze w domu różne rzeczy. Tu mam jeszcze w ogóle szczypiorek, cebulę, taką siedmiolatkę, to tam dopiero coś zaczęło kiełkować i to razem z chwastami. O, tutaj jest to, co trzeba, cebula akurat, a tutaj wszędzie chwasty, trzeba to po prostu poodchwaszczać, a tam z tego szczypiorku to dopiero coś zaczyna, widzę, wychodzić. No i teraz pytanie, dlaczego innych rzeczy różnych nie ma, które można już uprawiać, a niektórych mam tak dużo, a za dużo. Moi drodzy, po pierwsze, nie na wszystkim się znam, nie wszystko kupiłem, bo nie wszystko lubię, nie wszystko mam, na wszystko mam czas też, żeby tak idealnie do tego podejść. Jak widzicie, miałem tutaj najpierw odchwaścić i potem wam nagrać filmik, bo to też ładnie wygląda, ludzie podziwiają, że tak zadbane i tak dalej. No ale nie znalazłem na to czasu na razie i po prostu jest jak jest. Na ścieżce widzicie też Pojawiają się chwaścioki, czy tutaj jak trzeba mocno poodchwaszczać, bo tu sama cebula rośnie w tym rządku, tutaj rzodkiewka, tu czosnek, a pełno innych rzeczy sobie też wyrosło, no i trzeba się tym po prostu zająć. No stąd właśnie nie wszystkie rośliny uprawiam, nie wszystkie lubię i no skupiam się na tych, które lubię, które jakoś jakoś mi wychodzą, a i tak czasami się człowiek potknie. Co roku staram się wprowadzać trochę więcej różnych odmian, jak chociażby właśnie z tą sałatą, z najróżniejszymi odmianami. Niektórzy już mają swoje sałaty, już jedzą dawno. U mnie zresztą też tam rośnie na grządce, jeszcze przezimowała jedna sałata i, i, i już sobie ją y, zajadam, ale no tutaj te sadzoneczki, y, te sieweczki mogłem zrobić wcześniej rzeczywiście. Ale teraz tak, czemu tak dużo sałat odmian? No bo do sprawdzenia, które fajne dekoracyjnie, które będą smakować, to będzie potem można się skupić, nie wiem, na dwóch, trzech, które pasują, a jak będą pasowały wszystkie, to zawsze to jest jakaś odmiana, niektóre po prostu ładnie wyglądają, takie dekoracyjne są, gdzieś goście przychodzą, można zrobić jakieś, jakąś dekorację na talerzu, czy coś jest, jest fajnie. Inne będą po prostu smaczne, tam jakieś masłowe, tu kruche, takie lodowe. Jest, jest zróżnicowanie i dużo tych sałat, dlatego że y, słuchajcie, no zawsze można to wyrwać, komuś dać, y, można zrobić sobie taką jakby mizerię, jak z ogórków się robi, to zrobić też z sałatą, a to do kanapek, a to wiecie co, przestały mi totalnie smakować surówki ze sklepu jakieś z tym octem, z tym wszystkim, jakoś mnie to zaczęło odrzucać, chociaż kiedyś jadłem. I mówię, im więcej sałaty, tym więcej będzie dla nas po prostu tutaj jedzenia i tyle. To samo z rukolą czy roszponką, do różnych kanapek, do różnych sałatek po prostu można tego jeść. Ostatnio bardzo dużo kupowałem, a przecież można też samemu wysiać i, i po prostu uprawiać. Kapusty trzy rodzaje, tak, no ta mi się tu trochę nie udała. Nawet nie trochę, bo były ładne sieweczki, a teraz je coś tu trafiło. No ale wysiałem drugi raz, to mam tutaj, no właśnie, co ja zrobiłem z drugą? A, już wiem, dobra, w domu mam wysianą jeszcze kapustę brunszwik chyba się nazywa i kapustę kamienna głowa. To będą takie bardziej do przechowania, takie, takie no większe tam te kapusty powiedzmy na, na lato, na jesień, a tutaj mam taką wczesną, no po prostu żeby różne były właśnie w różnym terminie chociażby i do przechowania też inaczej. Kalarepki to prawie nikt nie je u mnie, nie chcą jeść, ale no wysiałem, bo mam nasiona, może tam któraś urośnie, to się zje, albo komu, z kimś się podzielę. Tu mam znowu sałatę i szpinak. No szpinak też do różnych rzeczy można dodawać. Selerów ja używam praktycznie zawsze całego selera do rosołu, więc im więcej tych selerów mam, tym bardziej mi pasuje. Tu już nie brałem etykietek, bo Z pomidorami to mam, mam dwadzieścia trzy odmiany wysiane. Zobaczymy, czy wszystkie mi się przyjmą, bo w zeszłym roku miałem szesnaście, ale jak już posadziłem je do szklarni, to turkuć podjadek akurat mi wygryzł tylko jedną odmianę pomidora i miałem <laughs> finalnie piętnaście, ale mam te, w tej chwili dwadzieścia trzy i chciałem po dwa z każdej uprawiać, czyli ze czterdzieści sześć krzewów, a nawet czterdzieści wcześniej planowałem, a mam tutaj ponad sto pięćdziesiąt siewek, sadzonek, ale słuchajcie, dlatego, że po prostu nie wschodziły mi nasiona dosyć długo, jedne już wzeszły, już były ładne takie siewki, a inne po prostu mi nie, nie wschodziły, więc wysiałem jeszcze raz. A potem wzeszły wszystkie. I że mi było trochę szkoda, to popikowałem na razie wszystkie, mam zapasową rozsadę, może się będę z kimś tam dzielił, no nie wiem, jakiś czuję, że, że mam jakiś cel w tym, że to robię. Jeszcze nie wiem jaki, ale że uratowałem większość tych siewek przed wylądowaniem w kompoście. I tak samo jest z papryką. Myślę, że te papryki, które tutaj są, tutaj no nie ma pięćdziesięciu czterech, bo tu brakuje trochę. No i co? No i, i też trochę za dużo, bo ja mam tych odmian kilka, ale już bez przesady, to chyba każdy rządek to jest inna odmiana z tego co pamiętam. No zdecydowanie za dużo tutaj do mnie do szklarni, żeby to potem wszystko pomieścić z innymi jeszcze z ogórkami, przecież to jeszcze będzie dużo rzeczy później, ale na razie to taką aktualizację robię dla stałych widzów, co się dzieje w tej chwili jeszcze, jeszcze powiedzmy na początku kwietnia. I mam tego za dużo, ale czasem się coś złamie nawet, no myślę, że ta rozsada będzie ok, a z tymi dwiema co zrobię, to nie mam pojęcia, nie wiem. Może po prostu właśnie z kimś się podzielę. Jeszcze nie wiem, nie mam, nie mam na to pomysłu. No i tutaj jeszcze też jedna sałata i, i, i bakłażan. Akurat w zeszłym roku bakłażana mi zeżarły całkowicie mszyce, wszystkie krzewy mi poniszczyły na spółkę z mrówkami, bo najpierw mszyce je podjadały, a mrówki potem w ogóle przegryzły łodygę. To też ciekawa historia. No i na razie mam to tutaj tak w szklarni, wystawiam na dzień właściwie wszystkie tutaj, chyba że jest bardzo, bardzo zimno, no to wtedy nie wystawiam tych pomidorów i papryk, ale normalnie to wszystko jest tutaj w środku, więc już też nie będzie trzeba tak bardzo mocno tego wszystkiego hartować. I na noc tylko zabieram cały czas selery, paprykę i pomidory, bo one są po prostu trochę za słabe, w sensie selery na przykład mogą potem zacząć kwitnąć, bo pomyślą, że już zima była, poza tym są jeszcze bardzo drobne i tak dalej i może, może za drobne właśnie tutaj były te kapusty, że niektóre nie przetrwały takich mm, większych ochłodzeń. No myślę, że będzie, będzie co tutaj później pooglądać na kanale uprawę tych wszystkich warzyw. Pewnie nie wszystkie się udadzą, a inne znowu udadzą się dużo lepiej niż człowiek sądził. Będzie jeszcze mnóstwo innych rzeczy, ogórki gruntowe, ogórki szklarniowe, będzie fasola tyczna, będą jakieś tam cukinie, patisony, kabaczki, no, no szereg innych rzeczy też sianych bezpośrednio do gruntu, tak jak na przykład buraki, pietruszka, marchew, tego typu warzywa, czy, czy, czy rzodkiewki właśnie już tutaj też rosnące w, w kilku odmianach. No ale to To jest taka w tej chwili aktualizacja, no żeby było wiadomo, jak ktoś pytał mnie, co tam uprawiam, no to teraz może, może sobie zauważyć, że trochę tego jest. No, osiem paletek w tej chwili do domu targam <laughs> codziennie, na noc i rano wystawiam tutaj. I to jest jeszcze ta, to jest taki fajny moment teraz w ogóle, że te wszystkie sałaty i większość tych, tych roślin w tej chwili przeżywa taki boom, taki wybuch wzrostu, bo dopiero co zostały popikowane, one się tu jakby przywykły do tych warunków, trochę zmarzły, ukorzeniły się, przyzwyczaiły i dopiero teraz buchną jakby wzrostem. Więc można się spodziewać, że tutaj takie małe sałaty to w przeciągu tygodnia, dwóch już będą naprawdę solidne, takie, że się wsadzi do ziemi i właściwie prawie, że od razu można, można będzie je spożywać, czy też chociażby pojedyncze liście obrywać. Podobnie było z tymi dymkami. Zobaczcie, jak już mocno porosły. Jeszcze nie tak dawno je tak naprawdę wsadzałem. Miały taki okres przejściowy, a teraz jak już ruszyły, no to ruszyły mega. No chyba że się zrobi jeszcze zimno. Zapowiadają, że ma, ma być zimno nawet tak tydzień czasu na przykład o, oziębienia, ochłodzenia. No to znowu przystopują zapewne, jak nie będą tutaj dogrzewane, ale myślę, że, że z tych, tych paletek, co tu mamy, z tych malutkich roślinek jeszcze będzie tu naprawdę bardzo, bardzo zielono i dużo do zebrania, do zjedzenia. Tyle. Jakby były jakieś pytania, chcecie mi coś podpowiedzieć jeszcze, że można sobie jeszcze coś tam dodatkowo wysiewać, co warto. Ja chętnie poczytam na przyszły rok, czy może nawet jeszcze w tym jakoś tam zawsze mogę zareagować i kolejną rzecz wprowadzić, czy też jakąś odmianę fajną danego warzywa, czy po prostu w ogóle to warzywo, tak? Bo no tak jak mówię, no na przykład ja w ogóle kalafiora na przykład nie uprawiam, bo u mnie nikt nie chce jeść. No to po co mam to uprawiać? Bez sensu, tak? Dyni nie uprawiam, bo uprawiałem i, i potem szła na zmarnowanie, znaczy no do kompostu szła, no ale zmarnowanie jedzeniowe. No nie uprawiam, no bo po co mam to robić? No jak ja mam się nachodzić przy tym i po to, żeby do kompostu wyrzucić, to jest bez sensu, nie? Ale za to na przykład Ileś tam odmian papryki i ostrej, i słodkiej jest, więc kto co lubi, to niech uprawia. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczyska w komentarzach i kolejnych filmach. Jakąś aktualizację może pod koniec kwietnia jeszcze zrobię, ile tam mam pozostałych rzeczy wysianych jeszcze, jak te sadzoneczki. No nie wiem, zresztą jak będziecie chcieli, to dajcie znać, to wtedy będę po prostu takie rzeczy też zamieszczał, publikował. No bo nie wiem, czy wam takie filmy też potrzebne, czy tylko raczej już z takimi poradami, efektami, czy co pracy, no, no nie wiem, dajcie znać sami. Dzięki, do zobaczenia, pa.